Pierwsze wrażenie jest takie, że mamy tutaj mało punktów, a dużo tekstu. Ale to jest tylko wrażenie, natomiast absolutnie nie przekłada się na trudność zadania. Zadanie jest w rzeczywistości bardzo proste. Na dodatek chyba ważne, bo pokazuje, jak C K E realizuje taki oto zapis z podstawy programowej. Mamy tutaj proste zjawisko fizyczne, czy też chemiczne. No i mamy jeszcze funkcję wykładniczą. Całość wygląda odstraszająco na pierwszy rzut oka, ale jak się za chwileczkę okaże, to jest bardzo proste zadanie. Rozpocznijmy od zinterpretowania tego sformułowania nie więcej niż sto dwadzieścia pięć tysięcznych grama oznacza mniej lub równo sto dwadzieścia pięć tysięcznych grama. Teraz po prostu zgodnie z treścią tego zadania zapiszmy sobie, co się będzie dziać po kolejnych okresach ośmiodniowych, bo takie mamy tutaj odcinki czasu. Po ośmiu dniach, czyli po pierwszym okresie, mamy połowę tego, co mieliśmy, czyli jedną drugą grama. Przechodzimy do kolejnego pełnego okresu, czyli po szesnastu dniach, po dwóch okresach mamy zgodnie z podanym wzorem jedną drugą do potęgi drugiej razy jeden gram, co przecież z drugiej strony możemy sobie spokojnie zinterpretować jako połowę tego, co zostało nam po pierwszym okresie. Także bierzemy połowę z jednej drugiej, to daje jedną czwartą, czyli dwadzieścia pięć setnych grama. Już widać, co się stanie po kolejnych ośmiu dniach, czyli licząc od początku po dwudziestu czterech dniach i po trzech pełnych okresach. Zgodnie ze wzorem mamy jedną drugą do potęgi trzeciej razy początkowa ilość izotopu, ale zgodnie z naszą obserwacją możemy to policzyć jako połowę tego, co mieliśmy przed chwilą, także dostaniemy połowę z dwudziestu pięciu setnych, co daje sto dwadzieścia pięć tysięcznych grama. Osiągnęliśmy nasz pułap po dwudziestu czterech dniach. Także zapisujemy taką odpowiedź.